Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę pod filmem. A jeśli nie chcecie przegapić więcej tego typu materiałów, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału Must Blast. Zachęcam także do zobaczenia mojego profilu na TikToku Must Blast, gdzie link możecie znaleźć w opisie pod filmem.
Walka o prawdę i sprawiedliwość trwa.
No cześć! Czekałem na ciebie. O tak, nie ma jak stek z Brantadona i kubek kosmopaliwa z samiutkiego rana. To słuchaj, dali mi fuchę, co bym wyłożył, co tam znowu kombinują te szmondaki z ligi. Niby nie jest to normalka dla Lobo, fakt. No i ten, nawet nikomu nie nakopie. No ale bywa, że nawet najemny przystojniak z superwózkiem ma zaległe rachunki. A klientela sypnie mi za to wywrotkę kredytek. No dobra, to jak kumam, durnowaci ligowaci wrócili do swojej durnowieży. A wy zaraz zaczniecie, ale Lobo, to gdzie oni byli? A czemu my się bawiliśmy ze złymi? A gdzie nasz twardziel Batman? <laughs> No, siedzieli na tym całym Apokolips, świat o wypasionej nazwie. Mają tam pola lawy, świrów, że nie policzysz, a no i stary dobry zły Darkseid tym wszystkim trzęsie. Ale właśnie, ligowych sprawiedliwych wywaliło prosto w środek tej balangi, bo ich wyrolowały podróby z syndykatu zbrodni Ziemi trzy. Gacek, gość od ryb i gliniarz cały na zielono trafili do sierocińca babci Samo Dobro. Ha, pewnie ci się wydaje, że to brzmi miło i przytulnie, że mleko i ciasteczka. A no nie, ta stara torba jest babeczką twardą jak sam grunt. No i nasze harcerzyki się budzą i wszędzie dookoła widzą samą kolorową wełnę. I myślicie sobie, Lobo, może pani babcia zmiękła i ciachnęła im dużo za duże swetry. Ale znów pomyłeczka.
Pobudeczka, sprawiedliwi! Szkoda by było przespać tę calutką zabawę, prawda?
Nie.
Eee, weźcie to! Moment. Czy to wełna?
Gdzie jesteśmy? Trochę mi to przypomina dom, w którym mieszkała babcia.
Ależ tak, żabko, to dom twojej nowej babci. Witamy w domu szczęścia babci samo dobro. Rozgośćcie się, chłopcy, bo zostajecie tu na zawsze. A, o, to było nieuprzejme. Zawsze uważałam, że porywająco na nim wyszłam.
Nie użyję tego? Teraz to się czuję jak ryba bez wody.
Tylko nie zaglądać mi do szuflad. Rodzice zapomnieli nauczyć was manier?
Ja się tym zajmę. Zawsze warto być przygotowanym.
O! Syp na śmieci! To może...
Ha! Do śmieci! Gdzie wasze miejsce? I co sądzicie? Czy to nie piękne? Niesamowicie! <laughs>
Co? Stop, naprawię to!
Ojciec wierzy, że mu służę, ale to jest ledwie początek! Au! Ja cię znajdę! Uff, imponujące, ale nie dość imponujące. Koniec waszej małej ucieczki. Upadniecie wnet z mych rąk!
Tak więc nasi sprawiedliwi tak bardzo wkurzyli Grail, że jej nagle całkiem odpiórkowało. I nie przesadzam, to jest żyleta. Zrobiła im tymi laserowymi oczami istny dzień sądu, ale nietoperek ma mózg. Tak trzepotał tą czarną peleryną, że tamta się zapatrzyła i wdepnęła w grudę babcinego smalcu na podłodze. Ups, ha, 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 łubudu. No i prościutko w kuchenną ścianę dobrej babci. Ha, ha, tak się robi remonty. Babusia tak się zeźli, że Grail będzie skrobać gary do końca świata i dzień dłużej. Ale tak, nasi dzielni korzystają z okazji i idą sobie, zostawiając biduli całe tłumaczenie. Ha, i całkiem olali zmywanie. To to ja rozumiem.
Dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz chciałbym przypomnieć o zostawieniu łapki w górę, jak i zostawieniu subskrypcji na kanale oraz o zerknięcie na mój profil na TikToku MastBlast.